Zadanie siódme z matury dwa tysiące czternaście za jeden punkt. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f. Funkcja f jest określona wzorem. Aby określić, który wzór pasuje do naszej funkcji, najpierw zauważmy, że naszymi miejscami zerowymi jest liczba minus jeden i trzy. Więc sprawdźmy, co dzieje się z miejscami zerowymi tutaj w naszych przykładach. Jakie liczby zerują nam poszczególne nawiasy? Ten nawias jest zerowany przez minus trójkę. Tutaj, jak wstawimy zamiast x jeden, będzie to miejsce zerowe. Czyli mamy dwa miejsca zerowe. W punkcie B ten nawias jest zerowany przez trójkę, ten przez minus jeden. W C, tak samo jak wyżej, widzimy, są to te same nawiasy, minus trzy i jeden. Tutaj też mamy te same nawiasy. Miejsca zerowe będą identyczne, trzy i minus jeden. Widzimy, że miejsca zerowe zaznaczone na zielono są ok, trzy i minus jeden. No właśnie, ale w jaki sposób określić, czy jest to B czy D? Zauważamy, że współczynnik stojący przed nawiasami, tutaj jest jedna druga, a tu minus jedna druga. I ten minus informuje nas, że parabola jest skierowana ramionami do dołu, zatem to podpunkt D jest odpowiedzią do naszego zadania.